Dobra, już odpalam.
A z kim będziesz robił tego streama?
Zależy, o której będzie grał.
Ja od 20. 3 godziny to do 23 jutro.
Dobra, działa jest. To trzeba, żeby Metina grać. Nie ma zamknę. TeamSpeaka też mogę zamknąć.
Ej, rzucamy się na tych? Dawaj, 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 dawaj na tych.
Cześć Aloek, siema, siema. Jezu, co to jest? Dobra.
Czekaj chwilę.
Dobra.
Spróbujemy. Albo dawaj na te. 16 home.
Czekaj, sobie te pierwsze złoto pozbieram. Gdzie ty jesteś?
Znaczy, te sam bym zdjął.
Sorki za lekkie lagi, ale...
Chodzi mi o te. Czekaj, tylko sobie wezmę.
Czekaj, tylko sobie naładuję.
No ja też.
Tą niesamowitą szybkość. No jest spoko.
Dobra, jesteś gotowy?
Ta.
Co wy robicie?
Zajebiście.
Hello, pociśnięte.
Pomogłem. Jedno.
Co wy tak mało yangu dostajecie? O Boże, zmęczyłem się już.
Zostaw je. No Boże, jak ty mnie drażnisz.
<laughs> Wiesz, że każdy dostaje expa za nie.
Moje... No dobrze, ale chcę ja pozabijać. Bo więcej się dostaje chyba, jak jedna osoba zabije.
No.
Co?
Ja więcej expa chyba się dostaje, jak jedna osoba zabije.
Nie.
Ej, to chodź Lipek się rzućcie na te większe, to będziemy więcej expa dostawać.
No to odsuń się, bo ja się rzucę sam.
Te 16, tu, o, tu.
Idę na czwarte.
To teraz się klepię tutaj. Zostawcie mi te 14.
To ja popatrzę.
Tylko niech mi się żyćko zregeneruje.
A 14 to ja chcę sam. Gdzie są 14?
Ja 16 idę się rzucać.
No, 16 to tak średnio.
Dobra, ej, dobra, cicho bądźcie teraz. Teraz rzucam się na 5 szesnastych. Nawet na więcej się rzuciłem i pokonałem i tak. No dobra, kolejny.
Masz cheaty.
Jak co mam?
Cheaty.
Nowaczek.
No.
No właśnie.
Ale co?
Mówiłem, że ja się na czwarte lecę rzucać.
Nie mówiłeś nic tego.
No. Easy z tymi umiejętnościami. Dobra, idę na czwarte.
Jakbym miał takiego dobrego kompa do streamowania, to bym miał takie streamy, że
9. level mam.
I ja mam dobry komputer do streamowania, bo mi uciągnie stream, ale no internet też mi uciągnie w sumie.
nie uciągnie internet, ale streamy mam lagi trochę. Więc to jest
Ja nie mam lagów streama, tylko mi będzie ucinało po minucie coś takiego streama.
internetu. Co?
Zbieracie tą kasę, czy nie zbieracie?
No zbieram.
Ale nic nie wypada.
Dostałem 111 yangu przed chwilą.
Patrz, jaki mam level, frajerze.
Mam większy.
Dziewiąty. Mi brakuje jeszcze 6000 expa.
No ja mam 9.
Ja mam też 9.
No to zamknij łeb, co?
O Boże, mam ostatnią miksturkę, muszę jakoś to zmienić.
XD pociśnięci. Puste levele.
Średnia potka, o Boże. Średnia 12, dobra. O, niedźwiadki. Jak ja Metina chyba sam zrobię nawet. Nie gadajcie, że giniecie. Które wy levele bijecie?
XD, ja pierdolę.
40 levele biliśmy.
Ta.
Ta już.
Naprawdę. Ty nie Sergiusz?
No.
Zobaczymy, czy te 40 byliście. No widzę właśnie was. Mam ubić?
Jak chcesz.
Dasz radę?
Nie dam. Pomóż.
Odsuń się. Jedna moja F2 wystarcza, okej. Odsuń się. Uciekaj, uciekaj. Dobra, masz.
Dzięki, dzięki. Ej, masz małe mikstury do leczenia się? Dużo masz takich?
Zobaczę, czekaj chwilę. Muszę zebrać yang małe mikstury, mówisz?
No, bo ja nie mam.
Mam 13. Masz. Nie chcę. Masz. No weźmiesz to?
A gdzie?
No tutaj leży.
Tu masz, patrz, tu.
Czerwona mikstura M.
Ej, ja nie widzę. Ja nie widzę. Ja jestem dziwny jakiś.
To, no zabrałeś się wersji już.
No tu.
Co się zabrał?
A możesz mi jakoś dać prawym przyciskiem myszy, kiedy na mnie klikniesz?
No już wyrzuciłem, nie mam ich.
O, handel, dobra, okej. Dawaj. Ej, ja serio.
Ale nie wszystkie. Bo tu masz 16, a on miał 13, czyli 6 miksturek dla mnie. Czyli ile?
Nie da się tak.
13.
Jak się nie da? Ej. Nie da się tak?
No pewnie się jakoś dało, tylko nie umiemy.
A jak się dzieli miksturki?
Daj, to ja to zrobię.
Ej.
To oddaj mi te
Musisz
Chodź tu.
miksturki.
handlować ze mną.
Oddaj mi te miksturki, to ja mu to dam.
Ale ja mam 16.
No to oddaj, ja mu dam 13, oddam ci 3.
A na... Jakie 3? 6. Mam 16.
Jakie 6? A 13 było
Znaczy...
A nie, 3, sorry, dobra.
moje.
Masz, tu są. 3.
Ja ich nie widzę, serio, gdy puszczasz na ziemię, ja nie widzę, jestem jakiś zbugowany.
Ile? Nowoczek. Handel.
Jak je dzielisz? Co?
Ej, czekaj, coś przetestuję. Czekaj, nie. Ja się wyloguję i zloguję. Znaczy no.
To mi daj. Ej. Lipek, te 3 moje.
No to chodź. Dobra, handel.
No.
Coś zbugowało, nie? Graj znowu w Metina.
Ekwipunek. Dobra, ale czemu ja mogę dać tylko tyle? Czekaj chwilę. Ale czekaj chwilę, bo ja daję ci o 17. Dobra. 17 ci dam. A nie 13. Słyszysz, Wersjusz?
No. Ja się tam z Szymonkiem już podzielę. A jak to dzielisz?
Ja ty nie umiesz.
Nie wiem właśnie. O. Żelazny wachlarz. Długi łuk? A to na ninja, to już wywalam.
Dobra, weź rzuć coś na ziemię. Rzućcie coś na ziemię. Albo jak nie co, możecie zaraz podnieść, tylko chcę zobaczyć, czy to będę widział.
Masz.
Czekaj, to wywalę jedną małą potkę.
Tu łuk. Patrz, widzisz?
Wywaliłem małą potkę.
Widzisz tą potkę tu?
Ech, ja nic nie widzę, nie?
Tu.
Ja kompletnie nic nie widzę.
Odinstaluj i zainstaluj Metina.
Ta, już.
Ale będziesz miał cały czas to swoje konto.
No wiem, ale nie chce mi się.
Zostaw. Ojej.
Który masz?
Co? Myślałem, że mam dziewiąty. Chuja to mam.
Ty dalej masz 8? Ja już mam dziś 9. Z nowaczkiem.
Ja też dziewiąty zaraz będę miał. Mówię, ja dzisiaj wbijam 10. level.
Czemu mam takie lagi na streamie, a wczoraj nie miałem? Powie mi to ktoś? Dobra.
Chodź na 15.
Czekaj chwilę, muszę zmienić opcję wideo. Mam lagi.
Szymon, jesteś?
No.
To na której idziemy?
Wideo, wideo.
Nie wiem, tucho. Ale my na nich pewnie.
Chodź na 13.
Ale ty mi się ktoś się na nas rzuci, wiesz o tym. A ja nie mam potek, no fajnie.
Dobra, idę do was. Coś mówiliście o misiu jakimś? Dalej jak wbiję w Metinie kogoś, to mam lagi. A jak chodzę, to nie mam. A wczoraj jakoś tak nie miałem. Może wideo jeszcze poprawię trochę. Zmień ustawienia.
Nie wiem, fajnie by było, jakbym miał potki do leczenia się.
Dobra, dalej mam lagi, nie wiem, co się dzieje.